Witam Was, drogie raczki. Rozłożę horoskop na wrzesień 2021. Co Was będzie czekać w miłości, finansach, zdrowiu. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę, jeżeli będzie Wam się podobać. Również zapraszam na czytania prywatne. Także zaczynamy. Oczyszczamy energetycznie pomieszczenie z wszystkiego złego. Niech mój Archanioł Stróż, bogowie powietrza, wody, ognia i ziemi połączą się z archaniołami wszechświata. Niech mi podpowiedzą, co będzie czekać raczki we wrześniu 2021. Raczki, wrzesień 2021, single, stałe związki, praca, finanse, zdrowie. Co przed Wami, moi drodzy? Co Was czeka? Wrzesień 2021. Single. Co tu single macie? Dobrze, natomiast stałe związki. Praca, finanse. Zdrowie.
Dobrze, więc drogie raczki, single. Na pewno wrzesień pokazuje się, że macie jakieś złe nastawienie do wszystkiego. Jesteście źli na całe otoczenie, cały świat. Co do tej pory Was spotyka. We wrześniu jest energia jakiegoś pisania z wieloma osobami. Może to być internet. Słuchajcie, tutaj jest proszenie kogoś i wracanie do osoby z przeszłości. Niestety jakby jesteście bardzo z tego powodu przybici, że coś nie wyszło, coś się nie udało. I tak naprawdę dopiero jakąś stabilizację taką emocjonalną, wewnętrzną dostaniecie chyba pod koniec września. Ale tak naprawdę widzę wiele jakichś spotkań. Znaczy spotkania jakieś będą, tylko że te kobiety, czy ci mężczyźni, z którymi się będziecie spotykać na przełomie wrzesień, październik, to tak jakby trochę Was oszukiwały i albo panowie, odwrotnie tak, jeżeli pani szukają, to panowie po prostu będą Was robić tak zwane bambucho i będziecie mieli trochę tego dosyć. Także uważajcie naprawdę, z kim piszecie, z kim się spotykacie nowym, bo tutaj takie są różne przygody dziwne. I na pewno jest jakaś też i tęsknota. Także no troszeczkę może musicie zmienić nastawienie, myślę, wydaje, musicie coś przerobić w swoim życiu i dlatego się tak będzie działo we wrześniu. Duży zamęt na pewno miłości. Nawet jako single. Natomiast stałe związki. Tutaj jest taka sprawa, że niby z pozoru jest dobrze, ale wy jakbyście marzyli o czymś innym, tak jakby wam coś brakowało raczkom w związku we wrześniu, jakiejś namiętności czy uczucia ze strony drugiej osoby. Tak jakby na przykład jakaś namiętność nie była taka owocna jak chcecie lub jej w ogóle brakowało. Tak jakby brak było właśnie tego takiego romantyzmu i zażyłości fizycznej w związku. Tak jakbyście tak traktowali, no nie wiem, no siedzicie, oglądacie telewizor i idziecie spać. Nie ma takiej iskry jakiejś we wrześniu, tak jakby też jakbyście gdzieś byli z oddali na przykład, do kogoś byście dzwonili i tęsknicie. Też tak jest, tak jakby, no nie wiem, niektóre związki nie były we wrześniu do końca razem.
No takie troszeczkę jakaś tęsknota jest ogólnie u raczków. We wrześniu i taki maraz jakiejś tej miłości. Także dziwnie, dziwnie troszkę. No dobra, lecimy do pracy, finansów, słuchajcie. Tu było zdrowie, tak? A praca jest tu. Pokazuje się tak, dużo szarpaniny emocji. Na pewno jakby na jedną osobę spadało wiele obowiązków. Ktoś Wam jakby daje pyk i następne, pyk i następne, a Wy dostajecie szału białej gorączki. Słuchajcie, i tu musicie się opanować, ponieważ tak to widać, jakby ludzie krzyczeli za coś do siebie. Jakieś sprawy takie, że te dokumenty będą ważne i nie możecie tak ulegać emocjom. U niektórych mogą być nawet jakieś takie, jakby Wam to powiedzieć. W ogóle pod koniec września jest dużo szarpaniny emocji między ludźmi, jakby gryzienia się nawzajem, dopiekania sobie i jakieś nowe doświadczenia z jakimiś dokumentami. Będzie jakiś straszny zamęt. Nie wiem, czy coś nowego wejdzie do waszej pracy, czy nowe rzeczy. Jakby coś wymagał ktoś nadmiar ponad wasze siły. I będzie wam się w ogóle wydawać, bo wam da ktoś coś do zrobienia, że wy panujecie nad tym, co robicie do połowy września. Wszystko jakbyście mieli przygotowane, się cieszycie. A później jakby po połowie września coś się wydarzyło, że nagle ktoś wprowadza zamęt i jest wszystko źle to, co zrobiliście. Także uważajcie na ludzi, co oni robią, co wam każą, bo będą wprowadzać jakieś takie zawirowania, tak jakby ktoś się nie cieszył, że wy coś dobrze zrobiliście. I tak jakby u niektórych no, dużo się rozleciało pod koniec września. Także uważajcie. Jakieś światełko w tunelu jest, ale będzie ciężko moim zdaniem w wrześniu. Było tak jakby ktoś nagle kazał zrobić, mówił, że dobrze, a później nagle nie, wszystko źle i runie wszystko, nie? Jak domek z kart. Także na pewno wiele nowych sytuacji pod koniec września. Niektóre firmy czy coś nawet mogą jakoś tak podupaść pod koniec września, wydaje mi się, jakoś finansowo. Także uważajcie, co robicie naprawdę. Uważajcie, sprawdzajcie sprawy prawne przede wszystkim, żebyście później nie musieli za dużo płacić, albo ktoś wam coś, komuś będziecie musieli płacić za coś. Ktoś was oszukał, albo coś takiego może być zamęt finansowy. Natomiast w zdrowiu musicie uważać przede wszystkim na Tutaj sprawy tak, niektóre raczki będą się borykać sprawami, po prostu będzie ich bolał brzuch od nerwów, możecie mieć biegunkę. Takie sprawy żołądkowo-jelitowe, niektórzy mogą mieć problemy z nerkami, ale bardziej mi się to wydaje, no też może być jakieś tam zapalenie. Musicie mieć przy sobie jakieś antybiotyki, bo tak, wychodzi stan zapalny, może być to coś z powietrza, jakaś bakteria, słuchajcie, czyli możecie na przykład zacząć kaszleć, no takie sprawy, wiecie, oskrzelowo-oddechowe. Ogólnie jest zapalenie pokazane w kartach u raczków, ale ciężko mi jest powiedzieć z kart, bo niektórych wychodzi tak, jakby niektóre raczki miały problemy właśnie jelitowo-żołądkowe, a u niektórych jakby jakieś oskrzela i tak dalej, tak? Czyli jakieś antybiotyki musicie mieć przy sobie. To pamiętajcie. No i biegunki mogą być. Możecie coś zjeść i po prostu mieć biegunkę. Także uważajcie, no i też może z nerwów, też może tak być. Także uważajcie, moi drodzy, na te stany zapalne w organizmie. Pozdrawiam raczki serdecznie. Życzę Wam ponad różnych tutaj wyrzeczeń, które będziecie mieli we wrześniu, spokoju ducha, bo pamiętajcie, z każdego problemu jest jakieś wyjście, rozwiązanie. Także trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia.